Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie na kolejnej konferencji prasowej, która dotyczy uwięzionego księdza Michała Olszewskiego. Tak jak zapowiadałem Państwu wczoraj, my będziemy codziennie o tym mówili, aż do momentu, kiedy wyjaśnimy wszystkie okoliczności, haniebne okoliczności, jeżeli prawdą jest to, co donoszą media dotyczące zatrzymania księdza Michała Olszewskiego. I już dzisiaj chciałbym zaprosić wszystkich na manifestację, która odbędzie się w Katowicach o godzinie osiemnastej przed budynkiem Urzędu Wojewódzkiego. Będziemy manifestowali, ponieważ nie zgadzamy się na to, żeby w Polsce były tortury wobec jakiegokolwiek człowieka. Ale ponieważ część organizacji milczy i chce zamilczeć całą sprawę, to my kategorycznie mówimy temu nie. Składamy dzisiaj wniosek do Amnesty International, składamy wniosek do Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka, e, dziwiąc się, że pomimo tych informacji, które pojawiły się w mediach w ostatnich dniach, obie te organizacje, które tak chętnie się wypowiadały w czasach, kiedy rządziliśmy, milczą. Milczą, pomimo tego, że media przekazują informacje o tym, że doszło do tortur i fizycznych, i psychicznych wobec księdza Michała Olszewskiego. Dlaczego milczą? Tego nie wiemy, szanowni państwo. Wiem na pewno, że za kilka minut spotykam się z panią minister Ejchart. Będę prosił o informację, jakie konkretnie działania podjęte zostały przez Ministerstwo Sprawiedliwości w tej sprawie. Konkretnie przez pana ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego Adama Bodnara, ponieważ ta sprawa jest bulwersująca. I jeszcze raz powiem, będziemy ją absolutnie chcieli do końca wyjaśnić, ponieważ nie może być tak, że w Polsce ktokolwiek jest torturowany. Takich rzeczy nie było za naszych czasów. My się na to kategorycznie nie zgadzamy. Jeszcze jedna informacja. To, że pan premier Donald Tusk mówi, że będzie kierował sprawy do sądów, jeżeli ktokolwiek będzie mówił o tego typu sprawach, pokazuje, że po tamtej stronie jest dzisiaj panika, ponieważ jeżeli jest prawdą to, że ksiądz przechodził, no gehennę można powiedzieć, a potwierdza to jego pełnomocnik, to znaczy, że nie żyjemy w państwie demokratycznym i to jest fasada jakiejś tylko demokracji. Nie zgadzamy się i chcę powiedzieć jeszcze raz, dziś kierujemy pisma do kolejnych organizacji. Przypominam, że zostało złożone wczoraj pismo do prokuratury w sprawie działań dotyczących księdza Michała Olszewskiego. Zostało złożone także pismo do O N Z u, który również w części zajmuje się tego typu problematyką. Pani poseł, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, wydawać się mogło, że ciemne czasy, kiedy torturowano więźniów, kiedy torturowano księży, kiedy odebrano, odbierano im godność, są już za nami. Przeżyliśmy te czasy, kiedy w epoce komunizmu stalinowskiego księża byli bardzo mocno uciskani, kiedy uciskani byli wierzący. Potem były czasy stanu wojennego i następna fala wielkich represji wobec księży, kończących się w iluś przypadkach śmiercią. I wydawałoby się, że jesteśmy w dwudziestym pierwszym wieku i na takim etapie i poziomie demokracji, że nic podobnego stać się nie może. Tymczasem dowiadujemy się, że ksiądz został wsadzony do aresztu trzy miesiące bez zarzutu. Nie pojawił się za-, żaden zarzut. Jak więc działa Ministerstwo Sprawiedliwości, skoro przez trzy miesiące nie potrafiło podać chociażby jedną rzecz, za którą ksiądz został aresztowany? Następnie okazuje się, że ksiądz jest torturowany, że jest głodzony, bo przecież skąd się bierze to, że spadł piętnaście kilogramów na wadze? Drodzy Państwo, nie możemy wobec tego przechodzić obojętnie. Ministerstwo Sprawiedliwości, które powinno być ponad wszystkimi systemami politycznymi, bo to ono powinno wyznaczać standardy praworządności, okazuje się, że zaczyna się przekształcać w Ministerstwo Niesprawiedliwości. I dlatego też jesteśmy dzisiaj, aby się upomnieć o to, aby nie ulegać jakiemuś szaleństwu nienawiści w naszej ojczyźnie. Kiedyś w lekturach szkolnych mocno uczniom zapisywano takie słowa, że, y, po, y, że człowiek człowiekowi zgotował ten los. Medaliony Nałkowska. Do dzisiaj pamiętam, jak nie mogłam uwierzyć, do czego zdolni są ludzie. Okazuje się, że po latach dotyczy to naszej ojczyzny, że tu Polak Polakowi gotuje właśnie taki los. Drodzy Państwo, wzywam do opamiętania się zarówno tego rządu, jak i Ministerstwa Sprawiedliwości, aby nie stawało się Ministerstwem Niesprawiedliwości, ale aby o tą praworządność, o którą pozornie nawoływali nas, gdy my nie łamaliśmy praworządności, aby zadbali i aby ta praworządność była w tym ministerstwie. Myślę, że ten czas, który przychodzi, kiedy społeczeństwo upomina się, upomina się o praworządność, jest właśnie tym czasem, kiedy społeczeństwo się budzi. Przyjechałam dzisiaj z Podkarpacia i tam ludzie mówią: Pani Mario, pani poseł, niech pani coś robi. Przecież nie możemy do tego dopuścić, aby nam znowu wróciły stalinowskie czasy. Szanowni Państwo, tak ludzie odbierają to, co w tej chwili się dzieje. Dlatego też Zróbmy coś, opamiętajcie się. Opamiętajcie się, obecna władzo. Nie może Polak Polakowi być wilkiem. Dziękuję.
Szanowni Państwo, no niestety ten spektakl, ale tragiczny w swojej formule i formie, e, nie ustaje. Ksiądz Michał Olszewski schudł, jak e, podają media w e, liście, który jest publikowany, e, około piętnastu kilogramów. No, ten spektakl trzeba przerwać. No, ja w mojej opinii bez wątpienia e, tutaj scenariusz do tego całe, do tej całej historii e, pisał nie kto inny jak Donald Tusk, a reżyserem tego całego spektaklu jest Adam Bodnar, no bo trudno, żeby o tej sprawie nie wiedzieli, nie mieli tego raportowane, co na bieżąco e, się dzieje w tej sprawie. Ja e, mam nadzieję, że tak jak wspomnieli pan minister, pani poseł, wreszcie e, pójdą po rozum do głowy, wreszcie wezmą faktyczny nadzór nad tą sprawą, wreszcie zweryfikują i wypowiedzą się, co najważniejsze w zakresie tego, co ujęte jest w tym liście publikowanym we wszystkich mediach w Polsce, bo to jest rolą prezesa Rady Ministrów, który sprawuje bezpośredni nadzór nad służbami specjalnymi, a przecież takie zarzuty względem tych służb w przestrzeni medialnej się pojawiają. Nie zabrał też głosu, przynajmniej ja nie słyszałem, żeby zabrał głos i szeroko odniósł się do tych wszystkich poszczególnych zarzutów minister sprawiedliwości, prokurator generalny Adam Bodnar. No, szanowni Państwo, no upływa kolejny dzień. Polacy zasługują na prawdę. No, Polacy zasługują na to, żeby odnieść się do tych poszczególnych fragmentów listu zatrważającego, e, który, który jest listem autorstwa księdza Michała Olszewskiego. Dlatego też kierujemy ten wniosek wspólnie e, działając do Amnesty International, do Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka, do tych organizacji, które przecież tak często upominały się o prawa w różnych sprawach za rządów Zjednoczonej Prawicy, Prawa i Sprawiedliwości, Solidarnej, a później e, suwerennej Polski. No tu jest faktyczny przypadek, który wymaga zbadania. Tak jak wskazał pan minister Michał Wójcik, skierowaliśmy też odpowiednie pisma do prokuratury. Pierwsze nasze zawiadomienie to artykuł sto dwadzieścia siedem Kodeksu Karnego i zamach na prokuraturę, czyli na niezależną instytucję państwa polskiego. Przypomnę, że z artykułu sto dwadzieścia siedem górną granicą kary jest dożywotnie pozbawienie wolności. To zawiadomienie dotyczy ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego i kierujemy też kolejne pisma. Także nie będziemy ustawali, będziemy codziennie o tym mówili i głęboko Przekonany jestem, przynajmniej mam taką nadzieję, tego wymaga ludzka przyzwoitość, żeby wyszli panowie Adam Bodnar, minister sprawiedliwości i prokurator generalny, pan prezes Rady, pan prezes Rady Ministrów Donald Tusk i odnieśli się zarówno do tych zarzutów, które stawiane są w liście przez księdza Olszewskiego w części dotyczącej służb specjalnych, jak i w części dotyczącej mm, tego, co jest w nadzorze ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego, czyli w zakresie działań prokuratury w tej sprawie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania z Państwa strony?
Ja mam pytanie. Dzień dobry, Joanna Mąkosa, T V P Info.
Proszę bardzo.
Ja mam pytanie odnośnie Komisji Regulaminowej, która za chwilę się zbierze i będzie rozważać nad uchyleniem immunitetu panu Romanowskiemu. Gazeta Wyborcza opublikowała zarzuty, które prokuratura chce postawić właśnie panu Romanowskiemu i wniosek o areszt pana Romanowskiego również. Są to zarzuty dotyczące ustawiania konkursów, kwota, kwota dwudziestu pięciu milionów, pięć konkursów. Czy, <clears throat> czy zapoznał się pan w ogóle z tym, z tym artykułem, czy może pan to jakoś skomentować?
To wszystko jest wyssane, pani redaktor, z, państw, z palca. Mogę powiedzieć, że to jest element zemsty tak naprawdę wobec całego naszego środowiska. Pan minister Marcin Romanowski nie zrobił niczego, co by było sprzeczne z przepisami prawa. Natomiast już dzisiaj obserwujemy sytuację, w której człowiek, co do którego mamy obradować, a w parlamencie w czasie komisji regulaminowej nie ma możliwości zapoznania się z aktami sprawy. I to jest rzecz zupełnie niesłychana. My taki wniosek będziemy składali, jeżeli on, jako człowiek, co do którego prokuratura chce postawić zarzuty, ale jednocześnie idzie dużo dalej, bo chce go zatrzymać i chce go aresztować, czyli złożyć wniosek o aresztowanie, bo wiadomo, że to sąd decyduje, no to znaczy, że tutaj już nie ma żadnych standardów. To proszę sobie wyobrazić sytuację, w której taki wniosek dotyczyłby państwa, a państwo nie mogliście, nie moglibyście się zapoznać z materiałami, którymi dysponuje prokuratura, z aktami sprawy. Więc dzisiaj taki wniosek z całą pewnością złożymy. A jeżeli chodzi o kwestię zatrzymania, aresztowania, nie ma żadnej podstawy do tego, dlatego że w procedurze jest dokładnie opisane, kiedy może nastąpić zatrzymanie, aresztowanie. Niespełniona jest żadna przesłanka. Jeżeli ktoś chciałby się zasłaniać przesłanką mataczenia, to proszę przypomnieć sobie, jak pan Mraz przyszedł do parlamentu, opowiadał różne historie niestworzone, konfabulował, ale jednocześnie te taśmy, które przecież są w dyspozycji także i państwa stacji. Nie ma absolutnie żadnej podstawy do tego, żeby zatrzymać i aresztować pana posła Marcina Romanowskiego.
Prokuratura mówi o niszczeniu dowodów na przykład.
W jakim niszczeniu dowodów?
No, nagrań, dysków.
Ale
No to jest, chcę pani powiedzieć, że nie ma takich informacji. No, dzisiaj będzie próba właśnie zasłaniania się tego typu argumentacją. Nie ma czegoś takiego. Oczywiście my prokuratorów się będziemy pytali no, o pewne kwestie. Mam nadzieję, że prokuratura będzie lepiej przygotowana niż w czasie posiedzenia, kiedy dyskutowaliśmy nad sprawą Michała Wosia. Jeszcze raz chcę podkreślić z całą mocą, nie ma absolutnie żadnej przesłanki spełnionej, która umożliwiłaby aresztowanie pana Marcina Romanowskiego.
Jest jeszcze kwestia subwencji programowych, bo portal Money donosi, że w przyszłym tygodniu P K W może obradować nad, nad tym, czy odebrać właśnie za sprawę Funduszu Sprawiedliwości PiSowi tę subwencję programową. To jak państwo się do tego odniesiecie?
My pokazywaliśmy w ostatnich dniach takie zdjęcia, obrazki w internecie, w portalach społecznościowych pokazujące naszych oponentów, tych, którzy dzisiaj są przy władzy, jak pełni oni są hipokryzji. Z jednej strony nas atakują, że wspieraliśmy straże pożarne, szpitale, żeby służyć ludziom, a z drugiej strony sami pokazują czeki wielkie, w, sami w internecie chwalili się, nawet w kampanii do Europarlamentu, że załatwiali środki, środowiska różne im dziękowały, że środki były załatwione dzięki nim. Jeżeli tak, no to niech wszyscy będą równo traktowani. Oczywiście, że w tym szaleństwie wszyscy zapędzimy się w kozi róg, bo to będzie oznaczało, że żaden poseł nic nie będzie po prostu musiał robić, bo jeżeli cokolwiek zrobi, to zawsze będzie posądzony o to, że działał sprzecznie z prawem. To jest chore, to jest szaleństwo. Mam nadzieję, że um, Państwowa Komisja Wyborcza nie ulegnie temu szaleństwu.
A list Jarosława Kaczyńskiego do Zbigniewa Ziobry?
To jest sprawa wyjaśniona, takich listów było znacznie więcej. Ja sobie to przypominam, kiedy byłem jeszcze wiceministrem sprawiedliwości. Także w kwestii dotyczącej mojej działalności, jeżeli jakieś kwestie pojawiały się w korespondencji kierowanej do pana prezesa czy w mediach, to pan prezes, rzecz oczywista, miał prawo, a wręcz nawet obowiązek zapytać o to. I tak było w tym samym przypadku. Jeżeli pojawiały się jakieś kwestie medialne, pan prezes zapytał ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego Zbigniewa Ziobro, który jest liderem suwerennej Polski, wówczas był liderem Solidarnej Polski, zapytał o pewne kwestie. Proszę zwrócić uwagę, że tam jest tryb warunkowy. O ile są prawdziwe te informacje. Te, te informacje okazały się być nieprawdziwe, więc nie widzę żadnego powodu, żeby robić sensację.